Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku przez stronę serii Minecraft i dzisiaj będzie, powiem wam, luźno. Ponieważ pomyślałem, że taki luźny odcinek z strony możemy sobie zrobić z bardzo, bardzo fajną komendą. Co to, liść? Tak, słuchajcie, to jest liść. Dobra, dzisiaj mam wam do zaprezentowania komendę, która sprawia, że nasz Minecraft jest bardziej realistyczny. Chociaż nie wiem, czy ta gra może być w jakiś sposób chociaż realistyczna, <laughs> ale okej. Dobra, słuchajcie. Co zrobiła ta komenda? Dobra, po pierwsze, co jest bardzo fajną zmianą, patrzcie. Trydyrydy, możemy chować się w liściach, co sprawia, że jesteśmy niewidzialni. Patrzcie, prawy górny róg, F pięć. Kompletnie nie jesteśmy widzialni. To wszystko działa na Minecrafcie jeden dziewięć i na przykład uciekając sobie od jakiegoś moba, możemy w takich liściach się schować i mob nas nie znajdzie. Co jest naprawdę bardzo fajną rzeczą. Albo wyobraźcie sobie, jesteśmy kompletnie niewidzialni. Tutaj jest jakiś gracz, który będzie ścinał drzewko, a my aaa, to ja. Cześć. <laughs> Dobra, więc y, to jest pierwsza, mm, pierwsza rzecz z tej komendy. Później pokażę wam, jak tą komendę zainstalować na Minecrafcie jeden dziewięć. Dokładnie tak. E, I słuchajcie, nie bez powodu mam wędkę. Zobaczcie, tutaj mam takie fajne bajorko. I co tutaj w tym jeziorku w sumie się znajduje? Zobaczcie. Tak, to są rybki. Rybki, które pływają i które możemy jednocześnie złowić. Tak, tylko, że te ryby coś mi nie chcą brać. Te ryby powinny się złowić, jak tylko podpłyną do tej, tego spławika. No, come on, rybki moje. Bierz, bierzcie, no. Na co czekacie? Tutaj, proszę bardzo. Ho, chyba że nie umiem jeszcze łapać tu ryb, bo jak widzę... Kurde, no. O! Dobra, chyba jak będzie blisko tego, po prostu muszę wyciągnąć. Nie wiem, jeszcze się tym nie bawiłem, szczerze mówiąc. Ale czekajcie, to jest bardzo zgliczowane. Te ryby są tak zbagowane, one pływają jakoś bokiem, jakieś telepią się, ja nie wiem, co tu się dzieje. Może dlatego, że to są te shadery, wiecie? Dobra, ale mniejsza. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Zobaczcie, tutaj mamy lilię wodną. Co to było? Tak, i kiedy tylko na taką lilię skoczymy. Okej, zobaczcie. Ta się niszczy. Tak, to jest... To nie jest nic niesamowitego, jednak lilie w Minecrafcie, z tego co wiem, się nie niszczą. Możemy po nich skakać, chodzić, biegać i tak dalej. Chyba że to zostało naprawione w Minecrafcie jeden dziewięć cztery, jeden dziewięć trzy. Ale ta lilia się niszczy, wow. No szał. Dobra, fajna rzecz, tak czy inaczej. Dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy, słuchajcie. Fajna rzecz, która również nadaje trochę realizmu tej grze. Zobaczcie, kiedy chodzimy po trawie, ta znika pod naszymi nogami. Czyli jak widzicie, możemy kogoś sobie łatwo wyśledzić, jeśli mamy taki teren, że tak powiem, trawiasty, na przykład sawan... Tam jest trawa? Jest. E, I możemy sobie po prostu tą trawkę niszczyć. Tylko tą niską, tej wysokiej niestety nie da rady. Dobra, słuchajcie, e, kolejna bardzo fajna rzecz to taka, że zobaczcie, mamy tam jaskinię, okej. Dobra, chcemy tam przejść, tak, wow! Okej, dobra. Słuchajcie, na nowe bloki działa grawitacja. Grawitacja działa na bloki mm, dirtu, na bloki trawy oraz na bloki stone'a. Chciałbym zobaczyć, czy to jednak działa też na inne bloki, ponieważ nie mogłem tego znaleźć, ale kto wie. Nie no, to parkury byłyby niemożliwe. Ale czekajcie, game mode zero, ok. To spadnie, to wiem, ale to już nie wiem, jak widzicie. Spadła ta trawa. Ha, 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 ha. Okej, dobra. Następna rzecz. Tylko że my potrzebujemy siekierkę, więc trzeba zrobić crafting table. Skraftujemy go. Jeszcze jedno drewno. W sumie tylko jedno nam wystarczy. Eee, crafting table i lecimy z toporkiem. Kurde, jeszcze jedno drewno potrzebujemy. Słuchajcie, ponoć w jeden dziesięć ma być dodany blok kory, że tak powiem, czyli z każdej strony będzie e, ta kora widoczna i to będzie taki blok. Jednak z tego co wiem, na razie twórcy nie wiedzą, jak zrobić crafting do takiego bloku, więc może wy będziecie mieli jakiś pomysł, co? Spróbujcie napisać w komentarzach, jak taki blok można by craftować. No, dobra. I zobaczcie, co my tutaj mamy. Kiedy mamy siekierkę i zetniemy sobie takie drzewo. Tak, dokładnie, całe drzewo nagle się ścina, co jest niesamowitym ułatwieniem. Okej, nie musimy trzymać shifta, więc świetnie. I zobaczcie, już mamy siedemnaście drewna. Wiecie co? Jeśli miałbym stworzyć, nie wiem, jakąś serię na przykład tylko na komendach, bo myślę, że to byłby całkiem fajny pomysł, to na pewno ta komenda by się znalazła w mojej serii, ponieważ no to jest bardzo przydatne i nie musiałbym się męczyć z zbieraniem surowców. Wow, magia. Na wszystkie drzewa to działa, na te mniejsze i na te większe, więc bardzo, bardzo fajna rzecz. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Hmm. Tak się zastanawiam. No nic, chyba wam powiedziałem już wszystko. Mówiłem wam o liściach, które spadają z drzew, o rybach, o drzewach. Tak się zastanawiam, czy coś jeszcze w tej modyfikacji takiego realistycznego jest. Chociaż ta modyfikacja, modyfikacja, Boże, ta komenda dodaje bardzo fajne rzeczy. Naprawdę, to mi się podoba. Ponieważ jest to takie, takie, takie kilka rzeczy w pigułce, że tak powiem. Tak, i gdyby takich komend było jeszcze więcej, nasz Minecraft rzeczywiście by wyglądał jak Minecraft na modach. <laughs> Dobrze, w takim razie lecimy z poradnikiem, jak zainstalować to cudo. No dobrze, w takim razie jesteśmy na nowej mapce, płaskiej mapce, pokażę wam, jak tą modyfikację, modyfikację, komendę zainstalować. Dobrze, w takim razie pamiętajcie, to działa na Minecrafcie jeden dziewięć i teraz musicie dać sobie command block, czyli give małpa player command block.
W taki sposób pisujemy komendę, kładziemy tego command blocka i wklejamy komendę, którą macie w opisie. E, ta strona jest taka śmieszna, że musicie zaakceptować regulamin i dopiero wtedy pojawi wam się komenda, więc pamiętajcie, zróbcie tak jak mówię, żeby dostać tą komendę. Ok, klikacie Done, um, a zresztą możecie zrobić Always Active, tak, dokładnie. I pojawi wam się takie oto cudeńko. Dobrze, credit me, dokładnie, w opisie macie mm, youtubera, który stworzył tą komendę, autora i oczywiście samą komendę. Dobrze, teraz ta maszynka już działa, więc nic tutaj nie musicie klika-, klikać, możecie usunąć tą maszynę klikając tą tabliczkę. Machine. <laughs> Okej, dobra. I sprawdźmy teraz, czy to działa, co? Tylko w jaki sposób, tak się zastanawiam, może weźmy sobie, zróbmy coś takiego. A, działa. Dobra, wszystko działa. Nie wiem, czy wam jeszcze o tym wspominałem, jednak to niszczenie trawy działa również na innych, inne moby. Czyli na przykład na szkielety, zombiaki i tak dalej, i tak dalej, więc wszystkie moby mogą sobie niszczyć właśnie tą trawę. No dobrze, w takim razie słuchajcie, to już byłby koniec tego krótkiego, naprawdę krótkiego odcinka. I pamiętajcie, jeśli chcecie usunąć tą maszynę, prawy przycisk, o, jeszcze macie fajerwerki do tego e, i działa to bardzo fajnie, prosto i szybko. No cóż, mm, pamiętajcie o takim małym, że tak powiem, challenge'u dla was. E, mówiliśmy o tym bloku drewna, czyli dokładnie o tym, jak mógłby wyglądać crafting, jeśli ta teksturka byłaby z każdej strony tego bloka, czyli kora. E, taki blok może zostać dodany do Minecrafta jeden dziesięć, tylko twórcy nie wiedzą jeszcze, jak crafting takiego bloku mógłby wyglądać. No cóż, może wy wpadniecie na jakiś fajny, oryginalny pomysł. Hmm. No dobrze, czy dzisiaj jeszcze pojawi się jakiś materiał jeszcze? E, nie wiem, czy już się pojawił M C I, jeśli nie, to jeszcze się pojawi M C I i Custom Map. E, wieczorkiem sobie zagramy luźno w grę. Zapraszam was jeszcze na materiały z soboty i niedzieli, ponieważ w sobotę pojawiły się trzy materiały, w sobotę, w niedzielę również, co daje łącznie sześć materiałów w weekend i te materiały, myślę, były całkiem na fajnym poziomie, w tym również Minecraft Discovery i epickie tornado, do którego początek zrobiłem taką jakby maszynimę. <laughs> Dobrze, w takim razie dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zostań widzem, a jeśli chcesz mi pomóc, zostaw łapkę, ponieważ to mnie bardzo motywuje. Dobrze, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!